Bardzo serdecznie zapraszam właśnie do Podlaskiego Instytutu Kultury na godzinę 18 9 grudnia, by zobaczyć pracę pani Bernardy Rość. Pani Bernarda specjalizuje się w tkaninie dwuosnowowej i wystawa jest efektem stypendium twórczego przyznanego przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego na rok właśnie 2022. I to jest efekt tego stypendium. Jest on, oczywiście wystawa jest wzbogacona o prywatne zbiory i pracę pani Bernardy Rość, ale właśnie pokazuje między innymi też te stypendium twórcze. Jest one o tyle ciekawe, że prezentuje prace związane właśnie z Podlasiem, z jego wielokulturowością i tematyka tych prac zrobionych właśnie, jeśli chodzi o stypendium twórcze, to jest związane, można zobaczyć piękny, przepiękny pałac Branickich w bardzo dużej tkaninie. Można też zobaczyć Krasnogrudę i efekt przemyśleń i pewnie artystycznych takich zmagań, jeśli chodzi o Tatarów właśnie tych podlaskich. Jest też przepiękny strój zaprojektowany i właśnie uszyty na tą okoliczność, wykorzystanie też tkaniny dwuosnowowej właśnie do takiego ubioru. Oprócz wystawy prac też serdecznie zapraszamy na recital w wykonaniu pani Malwiny Marciniak, która również pokazuje czy zaprezentuje utwory w ramach stypendium twórczego, z tym razem przyznanego przez marszałka województwa podlaskiego. Myślę, że będzie to doskonała okazja, by podzielić się właśnie tą twórczością z mieszkańcami Białegostoku i okolic, na które bardzo serdecznie zapraszam. A wystawa będzie czynna do końca roku. Także kto nie będzie mógł skorzystać z wernisażu o godzinie 18 właśnie 9 grudnia, to zapraszam codziennie do Podlaskiego Instytutu Kultury. Tu można będzie zobaczyć pracę pani Bernardy Rość.